Cześć, z tej strony Stefan, witam Was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Witchaven. I lecimy sobie z mapką numer 20, a zatem jesteśmy już coraz bliżej końca. Możemy sobie śmiało walczyć tym, bo tam jest gdzieś miecz do wykorzystania, taki oszty. Aha. Jest jeszcze miecz magiczny. Dobra, tu. Diabełek. O, zwój lotu. To się na pewno jeszcze przyda. No, chyba wykorzystam kiścień. Albo ten miecz. No już nie masz obstawy, zostaliśmy sami. Krówuniu. Oż ty gnoju. Halabardę i tak rzadko wykorzystuję w walce, także... Aha. No i dobra, no i wiemy, gdzie jest wyjście z poziomu, to sobie zapamiętamy za tę lokację. Dobra, halabarda jest uszkodzona. Ok, wyjście z poziomu. Wyjście z poziomu, moi drodzy, jest w tej odnodze, już sobie ją zapamiętam. I sobie zapiszę może od razu. Dobra, to lecimy. Zdychaj. Można uszkodzić w sumie nawet tę halabardę. Dobra, dokąd nas to przeniesie? Do jakiegoś lochu. Dobra. Mi się nawinął pod miecz.
A tu akurat pięściami muszę załatwić. Wiedziałem, no po prostu musiał mnie trafić. Kurde, i w lawę też musiałem wpaść. Doskoczę sobie tu. Coś mi klawisz skoku nie zadziałał? Aha. Ściga mnie, co? Ja cię ścignę, ja cię ścignę zaraz. Na twoje nieszczęście mam pełen kołczan. To nie jest żaden kołczan. To Piterek! Kto ogląda Egzorcystę, ten wie o co chodzi. O, Night Vision Scroll, fajnie. Okej, zapamiętam. A, tam jeszcze. Smok! Oż ty w mordę. Ciebie to się tu nie spodziewałem, misiaczku. Strength Potion oczywiście musi być. Zdychaj. Dobra, pięknie. W sumie za smoka no to powinienem mieć jakiś wyższy poziom. Nie przejdę tędy? Czemu? Dobra. Wszystkich na razie ucinam z miecza. O proszę. Cała wesoła kompania już tu. No super. Jeszcze jeden misiek mi tu umknął i tu drugi. Nawet się tarczą zasłonił. To mu niewiele dało. Dobra. Wolałbym tu mieć swój nocnej wizji.
No i okej. Jestem tu, tylko co mi to dało, że ja tu jestem? Aha, muszę iść jeszcze. Zaraz. Muszę jakoś zejść na dół. A, dobra. Dobra, no to już widzę, gdzie nie byłem. Włączę tylko minimapkę. Ginąć. Jak ja was uwielbiam, to po prostu aż strach. Elegancko. No dobra, tu nie byłem. Będę używał tego miecza, jak mi się zużyje, a się w końcu pewnie zużyje. Dobra, zapamiętałem odnogę z tym. Dobra, gdzie jeszcze te szkieletorki były? Bo one mnie chyba by naprowadziły na cel. Tak sądzę. Chyba jeszcze tam gdzieś nie byłem, gdzie powinienem. Tam to jest miejsce na pentagram. Cholera. To jest tu. Tylko muszę znaleźć ten pentagram najpierw. Gdzie on może być? Ja pamiętam, że w Gothicu sobie w drugiej części oznaczałem w ten sposób ostatnią misję w tym. Na dworze Irdorath, że po prostu... O, już mi pancerz zjechało.
Że odwiedzone fragmenty, żeby już do nich 100 razy nie wracać, sobie odznaczałem pochodniami. Po prostu rzucałem płonące pochodnie na te fragmenty, które już odwiedziłem i dzięki temu wiedziałem, że już tam po prostu byłem. Wiecie co, będę szedł i machał. Jak machamy, no to też się liczy jako zużywanie. A, chyba już wiem. Chyba już wiem, moi drodzy. Już jakiś szkielecik zabłąkał. To mnie naprowadzi chyba na cel. Nie. To jest akurat dość złudne. Zapiszę sobie, wiecie, bo niestety, ale gra potrafi robić brzydkie niespodzianki. Żeby nie łazić w... No łażę w kółko. Może gdzieś tak w obrębie tych regałów coś by się ciekawego znalazło. Cholera, no. Morda. Nikt nic. Może tu, a może tu. O morda. I tędy już nie przejdę. Tu pamiętam, że też się nieźle motałem w tym poziomie. Co, słyszę jakieś skorupiaki czy co? Cholera jasna. No normalnie się miotam. Nie no, tam to już byłem, tylko z drugiej strony wchodziłem. Tam nie ma sensu iść.
Ale to trzeba się dobrze rozejrzeć. O, jest klucz. Mosiężny klucz. Tylko jeszcze może nie będę się teleportował. Zobaczymy, co to nam tak na dobrą sprawę otwiera. Tu nie przyjdziemy. Cholera, no. Trochę tu... Dobra, no okej, no to już coś tam znaleźliśmy. Klucz mosiężny. Mam dziwne przeczucie, że trzeba go wykorzystać gdzieś tam. Tak, było to dziwne przeczucie, ponieważ złudne. No nic, szukamy dalej. Gdzie tu są jeszcze jakieś drzwi zamknięte? Dobra. Jeszcze jakiś truposz? No nie. Tu nic nie wskuramy. O! Okej. No to jesteśmy w domciu. Jesteśmy w domciu i już ruszamy do wyjścia z tego poziomu. To jest tu. No i hop. Okej, moi drodzy. Zatem udało nam się ukończyć mapkę numer 20. Do mapki numer 21 podejdziemy sobie w odcinku następnym. W tym odcinku żegnam się z wami i do usłyszenia.